Aby zaprezentować hodowlę Waldemara Piszczały, udaliśmy się do miejscowości Orzechówek, która leży w niedalekiej odległości od Radomska. W bardzo spokojnej okolicy znajduje się dom naszego rozmówcy. Tuż za domem znajdują się gołębniki, w których przebywają gołębie najwyższych lotów. Kilkakrotnie już wywalczyły naszemu rozmówcy tytuł generalnego mistrza Polski. Wspaniałe ptaki oraz ogrom wiedzy hodowlanej, jaką posiada Waldemar Piszczała, skłoniła nas do zrealizowania tego reportażu. Waldemar Piszczała to świetny hodowca i wspaniały ojciec rodziny. Wspólnie z żoną Anetą wychowuje trójkę dzieci. Najstarsza Julia chodzi już do szkoły, syn Bartek uczęszcza do zerówki, a mała Ania ma dopiero trzy latka. Po filiżance kawy przyszedł czas na wypuszczenie gołębi. Waldemar Piszczała nie robi tego zbyt często o tej porze roku z uwagi na grasujące drapieżniki. Bliskość lasu sprawia, że ma poważne problemy z jastrzębiami. Jednak dzisiaj jest niezła pogoda i możemy zafundować ptakom krótki oblot. Waldemar Piszczała swoją przygodę z gołębiami zaczął już kilkanaście lat temu, lotując bardzo dobrze na poziomie oddziału i okręgu. Ostatnie lata to jednak eksplozja wspaniałych osiągnięć na poziomie regionu i kraju. Tak wspaniałe wyniki lotowe to efekt wielu poważnych zakupów bardzo dobrych gołębi i zmiana metody prowadzenia hodowli. Waldemar Piszczała poświęcił gołębiom bardzo dużo czasu i pieniędzy, ale to wszystko opłaciło się i w obecnym czasie jest najlepszym hodowcą w Polsce. W obecnym roku, dwa tysiące dwunastym, wspólnie z Radosławem Małolepszym wywalczyli dla Polski tytuł drużynowego mistrza świata gołębi młodych w mistrzostwach organizowanych w Nitrze na Słowacji. Również na olimpiadzie w Poznaniu Waldemar Piszczała wystawił cztery ptaki, z których jeden wywalczył dla niego brązowy medal w kategorii Sport G.
Także najbardziej chyba funkcjonalne cele, jak, cele jakie są na tą chwilę, mi się wydaje, praktyczne. No i, i tutaj właśnie z tego gołębnika leciały te moje najlepsze gołębie, lecą te moje najlepsze gołębie. Jest to wiadomo, mamy taki troszeczkę późny okres, prawie listopad. Te gołąbki są na końcu już pierzenia. Wiadomo, one są rozdzielone, no dziś akurat specjalnie troszeczkę puściłem, żeby tu można było łatwo ich pokazać, i samce, i samice, te najlepsze, które mi leciały. No i, i tak jak tutaj widać, jest mały ten gołębnik, nie jest duży. To widzę, to zaobserwowałem z własnego doświadczenia przez tyle lat, jeżdżąc po różnych dobrych hodowcach. Błędy są u niektórych tak, że te gołębniki są zbyt wielkie według mnie, za dużo przestrzeni. Te gołębie latają, głupieją, nie wiedzą, gdzie swoje miejsce, jeżeli ktoś wejdzie. Nie czują się tak komfortowo, gdzie jest pięćdziesiąt gołębi, a gdzie na przykład tu u mnie cel jest na około dziewiętnaście, ale z tego jest tylko zawsze nie więcej, czyli dziewiętnaście, czyli około trzydziestu ośmiu sztuk mogę pomieścić, ale nigdy tu tyle jeszcze nie było.
Zawsze najwięcej tu gołębi jest w granicach dwudziestu ośmiu do dwudziestu sześciu, czyli o te dwanaście czternaście sztuk mniej, jak normalnie wchodzi do tego gołębnika, bo tak jak widać są te cele częściowo pozamykane, gdzie nie ma par. Są też te niektóre cele, które będą przeznaczone dla gołębi rocznych. W miejsce tutaj starej gołębi już po selekcji, po sezonie wejdą gołębie teraz młode przelotowane, czyli, czyli tak zwane roczniaki na przyszły rok, bo one wchodzą u mnie w pięćdziesiątkę. W trac-, w trakcie lotów yy, cele z tym samczykiem, którego przed chwilą żeśmy widzieli, ten Verbre Radze Van den Abele, i właśnie jest to matka tego gołębia, który na Mistrzostwach Świata jest w drużynie, zdobył w drużynie złoty medal w Nitrze, jak również jest matką też samicy, która dała zero siedem olimpijczyka, także to jest z tej właśnie pary wychodzą te super gołębie i doskonale latające do pięciuset kilometrów. Praktycznie mm, duży wpływ może ma mm, na to wszystko też jej budowa. Jest to doskonale szeroki gołąb, wspaniałej budowy ta samica jest, lubi się zimą przypasać, ale, ale naprawdę bardzo silne gołębie wydaje, mocne, które radzą sobie spokojnie jako roczne już do pięćsetek. Mam tu kolejną samiczkę z gołębnika rozpłodowego. Jest to młoda samiczka, bo do, dopiero roczna, ale jest to córka tego pstrego Ferworta, wnuczka Fineki, najlepszego mojego rozpłodowca. Chcę ją pokazać tylko dlatego, że jest to numer tam trzy tysiące trzysta, jej założyłem, jest to zeszłoroczna samiczka, ale już młody w tym roku, dała już młodego w tym roku, który właśnie w, w oddziale w Opolu, w oddziale, przepraszam, Zawadzkie, to jest okręg Opole, u Jurka Kustosza, bo wymieniamy się tymi młodymi właśnie, także to jest ważne, bo się wymieniamy po prostu te młode sobie do lotu po dobrych gołębiach. Praktycznie już środa wieczór, czwartek rano jest to dobra karma lotowa, karmię mieszankami gołębie lotowe z firmy Versalage, linia, linia między innymi Mariman, dużo tam tej, tych karm Mariman też używam. Jeżeli chodzi, może jak już jesteśmy przy karmach, o gołębie rozpłodowe i teraz jesień, zima, karmię mieszankami tu naszymi z bliska z firmy Campol. W czwartek wieczór dostają gołąbki ponownie, oczywiście po treningu, znowu mieszankę dobrą lotową. Do wody idzie prepada, preparat jodowy plus aktywne żelazo z Brokampa. Piątek rano, jest to tak jak do piątego, siódmego lotu, jest znowu trening, wywózka, jeżeli jest pogoda, gołębie są wywożone znowu na te trzydzieści czterdzieści kilometrów. Przylatują, siedzą mniej więcej około pół godziny, piątek rano, są rozdzielone samce, rozdzielone są od samiczek i dopiero wszystkie są karmione. Z, karmione są w ten sposób, że po prostu w własnych gołębnikach samice karmione są u siebie na siodełkach, samczyki tam, gdzie mają cele.
Po nakarmieniu w piątek rano gołębie już nie latają do wkładania do, do soboty. W piątek wieczór są karmione w zależności już od pogody, jaka ma być na niedzielę. Trzeba obserwować tą pogodę, często już cały tydzień się ją obserwuje. Jeżeli są loty z wiatrem, trzeba lekko karmić, bez grochu, bez strączkowych. Piątek, jeżeli loty zanosi się dłuższy, ciężki pod wiatr, trzeba tą karmę z maksymalną ilością kukurydzy, słonecznika trzymać praktycznie jeszcze cały piątek. Te gołębie muszą mieć tą siłę, ten zapas energii, gdyż on, one nie wiedzą, na jaką odległość są wypuszczone. One lecą maksymalnie jak mogą do oporu. Nie potrafią sobie tego rozłożyć po prostu, że aha, lecę troszkę słabiej, bo musi mi to starczyć na sześćset kilometrów. Nie, one lecą cały czas jednakowym tempem i tak jak mogą, i tak jak są przygotowane. <laughs> Że tak powiem, stanąć na podium, bo może to jest bardziej lepsze określenie. Jestem drugim wicemistrzem Generalnego Mistrzostwa Polski w tym roku, czyli trzeci sezon pod rząd rewelacyjny. Mam, mówię, kandydata na olimpiadę, Gołąbka, który, no, zobaczymy jak to dalej wyjdzie, bo wyników nie znam w Polsce, ale wynik jest w miarę fajny. Także no, czego tu chcieć? Myślę, że osiągnąłem co chciałem, najważniejsze sukcesy przyszły, obroniłem te sukcesy przez dwa kolejne lata. Gołąbki są linia bardzo dobra, jedna, druga, które po prostu brylują nie tylko u mnie, ale u innych kolegów, jak i na tych mistrzostwach, nawet w Nitrze pokazał ten gołąb, choć mogę powiedzieć, że może i lepsze u mnie są, ale on też już pokazał klasę. Także oczywiście te sezony ostatnie, no to, to, to rewelacyjne i, i jestem w pełni usatysfakcjonowany po prostu tym hobby, którym się zajmuję już od ładnych paru lat. Cieszą mnie te wszystkie wyniki moje, te puchary tutaj osiągnięte, które widzimy, tym bardziej, że Radomsko wydaje mi się jest dość mocnym oddziałem, gdzie jest kilku bardzo, bardzo mocnych na Polskę znanych hodowców. No, że nie wymienię wszystkich, ale przynajmniej tak z grubsza wiadomo, mój kolega Radziu Małolepszy, drugi w Polsce w dwa tysiące dziesiątym, trzynasty w Polsce w dwa tysiące jedenastym, czyli rok temu. Bardzo dobry hodowca, no czy nie wspomnę, Owczarek Grzegorz, który w tym roku wylatał Mistrzostwo Polski w C, także tutaj no, nie ma nic ująć, nic dodać. Także te sukcesy tutaj, co widzimy, no bardzo mnie cieszą, tym bardziej, że mm, <clears throat> lecąc w silnej konkurencji w sekcji, mm, w oddziale, y, wyniki moje były brane tylko głównie z list oddziałowych i okręgowych. Także, żeby ktoś sobie nie myślał, że tu możliwe było coś z sekcji ugrać, no niestety nie w moim przypadku. Żaden z tych sukcesów, co tutaj są, tych pucharów, wszystkie wyniki są brane wyłącznie z list oddziałowych. Co jeszcze ważne, może na koniec chcę dodać, bo też różne to opinie chodzą. Na szczęście w tym roku były zorganizowane już w Polsce badania antydopingowe. No i, i pod tym względem też moja hodowla jest czysta, także Wydaje mi się, że wreszcie wszystko jest już tak dopięte, że mogłem nagrać ten film i przedstawić to wszystko, co tutaj osiągnąłem przez te ostatnie sezony.
Na tym kończymy reportaż z tej mistrzowskiej hodowli i dziękujemy naszemu rozmówcy za szczere i niezwykle pouczające wypowiedzi.